Kiedy z serca płyną słowa, uderzają z wielką mocą, krążą blisko wśród nas ot tak, dając chętnym szczere złoto.
Słowa to narzędzie. Można nimi kreować rzeczywistość, wpływać na ludzi, manipulować ich myśleniem albo wręcz przeciwnie, budować świadomość i otwierać oczy. Wszyscy używamy języka, ale czy zastanawiamy się nad tym, jak on działa? Jakie znaczenie mają słowa, które wypowiadamy, słyszymy, przyswajamy? Zawsze mówiło się, że jedno zdjęcie jest warte 1000 słów. Brzmi dobrze, ale jeśli naprawdę chcieć je dokładnie opisać, potrzeba nawet 2500 słów. Tyle informacji mieści się w obrazie. I teraz pomyśl, jeśli tak jest ze zdjęciem, to jak działa język, którym się posługujemy? Ile znaczeń kryje się w słowach, które codziennie słyszysz? Czasem nie da się opowiedzieć tego, co się przeżyło. Ktoś, kto doświadczył głębokiego transu, psychodelicznej wizji albo emocji, które wywróciły jego życie do góry nogami, wie, że brakuje na to słów. Można próbować, można ubierać to w metafory, ale pewnych rzeczy po prostu nie da się opisać. Bo język, choć potężny, ma swoje granice. I co ciekawe, nawet kiedy wszyscy mówimy po polsku, tak naprawdę każdy z nas ma swój własny język. Jeden potrzebuje prostych słów, inny lubi filozoficzne rozważania. Ktoś najlepiej rozumie przez emocje, ktoś inny przez konkretne fakty. Są tacy, do których dotrzesz tylko językiem prawniczym albo medycznym, bo tylko tak postrzegają świat. A na ulicy? Tam liczy się zupełnie inny sposób komunikacji, czasem wręcz fizyczny. Jeśli nie użyjesz odpowiedniego tonu albo gestu, to do niektórych ludzi po prostu nie trafisz. Dlatego warto się zastanowić, kto kontroluje język, którym się posługujemy, czemu niektóre słowa zmieniają znaczenie, dlaczego definicja pandemii została zmieniona tuż przed wydarzeniami z 2020 roku, czemu niektóre wyrazy nagle stają się niewłaściwe, a inne są nachalnie promowane. Kiedyś cenzura była czymś złym, teraz nazywa się ją walką z dezinformacją. Kiedyś wolność słowa była oczywista, dziś mówi się o wolności z ograniczeniami dla twojego bezpieczeństwa. Widzisz, jak to działa? Język programuje naszą podświadomość, a podświadomość nie odróżnia filmu od rzeczywistości. Widzisz coś na ekranie, słyszysz coś w wiadomościach i twój mózg przyjmuje to jako prawdę, nawet jeśli wcale nie zastanawiasz się, czy to logiczne. To dlatego filmy, reklamy i wiadomości są tak starannie dobierane, ale można to wykorzystać na swoją korzyść. Wystarczy zacząć świadomie używać języka. Zmieniaj słowa, których używasz do opisywania siebie i świata. Zamiast mam problem, powiedz mam wyzwanie. Zamiast nie dam rady, powiedz jeszcze nie wiem jak, ale się dowiem.
Słowa tworzą twoją rzeczywistość, więc warto je kontrolować, zamiast pozwalać, żeby ktoś inny kształtował twoje myślenie. Jeśli chcesz się temu przyjrzeć głębiej, zobacz, jak zmieniały się definicje słów w słownikach na przestrzeni lat. Sprawdź stare książki i porównaj je z nowymi wersjami. Orwell w roku 1984 opisał to jako narzędzie totalitarnego systemu. Zmieniasz język, zmieniasz sposób myślenia ludzi. A jeśli to, co dzieje się teraz, nie jest dokładnie tym samym procesem, tylko pod inną nazwą? Jak działa nowomowa? Nowomowa polega na stopniowym redukowaniu języka, aby ludzie nie mogli nawet myśleć w sposób, który mógłby zagrozić systemowi. Jak to działa? Zmienia się znaczenie słów, usuwa się synonimy, ogranicza się liczbę pojęć. Cel? Ludzie tracą zdolność do formułowania myśli, które mogłyby podważyć władzę. Jeden z najsłynniejszych cytatów pokazujących ten mechanizm to: każdego roku coraz mniej słów, a zakres świadomości też się odpowiednio zmniejsza. Nawet teraz, rzecz jasna, nie ma żadnego powodu ani wymówki dla popełniania myślozbrodni. To tylko kwestia samodyscypliny, kontroli rzeczywistości. Ale w końcu nawet to nie będzie potrzebne. Rewolucja się dopełni, gdy język będzie doskonały. Nowomowa to angsoc, a angsoc to nowomowa. W skrócie, jeśli nie masz słowa na określenie wolności, to nie możesz nawet o niej pomyśleć. Warto się nad tym zastanowić, bo jeśli nie kontrolujesz języka, którym mówisz, to ktoś inny kontroluje ciebie.
Kiedy z serca płyną słowa, uderzają z wielką mocą, krążą blisko wśród nas od tak, dając chętnym szczere złoto. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą. Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa. Może w końcu mi się uda wypowiedzieć proste słowa. I dlatego lubię mówić z tobą.